Siemano widzowie, strzelcie łapę w górę taktyczną dla zasięgu. Ostatnio na live'ie, jak z- zrobiliśmy giga dużo łapek, no to zasięgi nam podskoczyły, dlatego wierzę w was. Dobra, dzisiaj omówimy postać, nie jest to poradnik do postaci, ale bardziej takie omówienie, co można zrobić z Newcastle, czyli najnowszą postacią. I na końcu pokażę wam pewien sekret, jeśli chodzi o Newcastle'a, bo można go zrobić, ale zobaczycie jak. Dobra, let's go. Jest to nowa postać w Apexie, e, tak jak wiemy, należy do e, klasy defensywnej i dostał Fortified. Co to oznacza? Tak jak Gibby i Caustic mają e, taką pasywkę dla tych dwóch postaci tylko, mm, tak tutaj Newcastle z racji jego rozmiarów dostaje piętnaście procent mniej obrażeń, co jest już na starcie fajnym urozmaiceniem i to nam mówi o tym, że to naprawdę jest giga fajna postka. E, przynajmniej tak się zapowiada. Ciężko mi zaklasyfikować tę postkę, bo po trailerach no nie dałbym go raczej do jakiegoś A-tiera czy S-tiera, a już po kilku gierkach mogę spokojnie powiedzieć, że zasługuje na bardzo wysoką notę, mm, jeśli nie jakąś e, jedną z najwyższych. Dobra, ale bez e, przedłużania i gadania, e, przejdźmy do takiego omówienia. Jeśli macie problem z zakupem postaci, to znaczy nie wiecie, jaką postać na przykład sobie dodać do mm, arsenału, no to zawsze odpowiadam, że to jest y, Octane, ewentualnie Valkyria. Do tego wyboru może teraz y, paść y, Newcastle i już tłumaczę dlaczego. Jest to postać defensywna, to oznacza, że już tak teoretycznie powinniśmy bardziej grać nim no, obronnie, defensywnie, mniej rushować, mniej tej ofensywy, ale nic bardziej mylnego. Jego tactical właśnie nadaje się idealnie do puszowania, ponieważ jest on mobilny. Tą tarczę możemy wyrzucić gdzieś przed siebie. Zobaczcie, jak to wygląda. I możemy nawigować tą tarczą i przez to możemy gdzieś tam podchodzić do wroga. Mega to się przydaje na otwartych przestrzeniach. Wtedy jest nas ciężej trafić, a przede wszystkim jeśli chcemy się szybko zhealować, ponieważ mamy gdzieś tam obitą dosyć zbrojkę, to to jak najbardziej nam pomaga. Dodatkowo pasywka, której no nie przedstawię tutaj na mm, strzelnicy, też jest jedną z lepszych w grze. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i jak zapowiadałem, Lifeline nie będzie miała kompletnie sensu w grze. I tak rzeczywiście jest, ponieważ Newcastle utylizuje pewne cechy Ash, do czego zaraz przejdę, możecie się zdziwić, ale rzeczywiście tak jest. Rampart, Gibraltara, Lifeline też pomiędzy. Naprawdę jest to super pick. Zobaczcie tutaj tarczę. Mamy na przykład złotą tarczę. Jak założymy, to w lewym dolnym rogu nam się pokazuje tarcza, taka złota i nie bez powodu, bo kiedy właśnie kogoś byśmy przeciągali, to wtedy zużywa się jakby ta tarcza i im większy mamy jej poziom, to tym większą osłonę nam robi podczas przeciągania ludzi. To naprawdę otwiera nowe, kolosalne e, możliwości podczas gierki i połączenie pasywki wraz z tacticalem broni naszą drużynę masakrycznie dobrze. I teraz Gibraltar naprawdę ma duży powód do zmartwienia. To znaczy Gibi dalej będzie metą i będzie super postką, o ile nie dostanie jakichś nerfów. To tak jak Rampart zapowiadali, że dostanie jakieś buffy, to na razie nie widzę jakiegoś większego zastosowania. Dostała jakieś na pewno fajne buffy, ale to nie jest jeszcze ten e, poziom. Dobra, tu tyle z tego tacticala, wiecie mniej więcej, jak go używać. Naprawdę jest to e, super opcja dla osób, które lubią i offense, i defense, no wiecie, jak jest. Teraz tak, jeśli weźmiemy ulta, to zobaczcie, to co mówiłem o Ashce. Dlaczego ja widzę tutaj taką pewną zależność, jak ma Ash? Ashka może się teleportować do jakiegoś miejsca za pomocą swojego ulta i przenieść całą drużynę. No niestety nie możemy przenieść drużyny za pomocą Newcastle, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy po prostu za pomocą tej tarczy przetransportowali się gdzieś wyżej. Ale to no nie jest tak jak właśnie w przypadku Ashki, żebyśmy mogli z tego miejsca tepnąć się na górę. Jeśli weźmiemy jakieś tutaj miejsce, powiedzmy coś, co akurat przytrzyma nam tą tarczę, to zobaczcie teraz. Możemy spokojnie poskoczyć na górę i rozstawić jeszcze szybko, przesuwając w bok naszą tarczę, przez co mamy wtedy większe możliwości defensu. I mało tego, jeśli wróg do nas podejdzie i dotknie tej tarczy, to on otrzyma dwadzieścia procent obrażeń za każdą styczność z tą tarczą, ale tylko przez pewien czas, bo ta elektryfikacja działa tylko mm, tymczasowo, ale jest bardzo mocna. No i generalnie polecam y, <laughs> grać właśnie y, w ten sposób, że zostawiamy tarczę raczej tylko na mm, kryzysowe sytuacje i kiedy będziemy musieli się tepnąć. I właśnie teraz tarcza zgasła. Ma bardzo dużo mm, punktów H P. Zobaczcie, wyprułem cały fioletowy magazynek Spitfire'a i tarcza dalej siedzi.
Busted up my castle wall.
Dopiero teraz y, mogłem ją wyłączyć, znaczy zniszczyć. Dlatego jeśli chcecie wykorzystać pełny potencjał właśnie Newcastle, to mm, grajmy jak najbardziej defensywnie, tak, ale na przykład tego Tacticala zostawiłbym na takie sytuacje mm, typu jesteśmy przygwożdżeni i powinniśmy grać na zasadzie znalezienia jakiegoś high groundu. Nie zużywałbym go od razu podczas bitwy. Od tego jest Tactical, wrzucamy Tacticala, daje nam mm, i tak już sporo osłony na starcie. Więc jeśli się zastanawiacie, czy kupić Newcastle, to jak najbardziej e, możecie to zrobić. Jest to jedna z lepszych postaci. Bałem się, że będzie mm, powiedzmy średni jak Mad Maggie, którą dodali niedawno. Nie mówię, że Mad Maggie jest złą postacią, ale Newcastle naprawdę wprowadził ciekawe rozwiązania. Obawiałem się, że nie będzie to aż tak e, innowacyjne, ale mimo, że to jest postać defensywna, ma właśnie mm, spore możliwości movementu, których no nie mają niektóre postki defensywne. Z tym, że może właśnie uciec jak Ashka za pomocą tej tarczy. Jest naprawdę duża, e, duże urozmaicenie i dogodność, jakbym to tak mógł określić. I naprawdę Jest to dobra postka. No i powinienem też powiedzieć o sekrecie, do którego teraz przejdziemy. No, znaleźliśmy to na streamie. Jeśli weźmiecie Bangalore i gracie Newcastle, to wtedy macie ciekawą animację finishera. Dobra, sprawdźmy, co to jest.
Dawaj na dół, tam do słońca, dawaj do, dawaj do słońca, dawaj do słońca, żeby było lepiej widać.
Aha, to fajnie.
PogChamp! <laughs> Zajebisty ten finisher.
Took down a fool.
You never could dance.
And you never could beat me.
What? Ale spoko! Weź jeszcze raz. Ale spoko! Widzowie, giga PogChamp łapa się za to należy. Jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz.
Dobrze.
You never could dance.
And you never could beat me.
E, no PogChamp, fajny finisher. Podoba mi się.
Tak. W sensie fajnie, że on jakby tak brutalnie nie może wykończyć.
<laughs> A co zrób? Zrób na mnie. Nie, taki sam jest, dobra.
E, w drugą stronę działa.
Szkoda, myślałem, że będzie fajniejszy.
You never could dance.
And you never could beat me.
Fajna kamera.
Teraz to nic nie widziałem, nie wiem jak ty, no ale okej.
Ja też. Pokaż, jak to zabija w ogóle, jak podejdziesz do tego. dwadzieścia. Okej. No spoko. No i pięć, i piąteczka dla każdego, kto łapkę zostawił. Wielkie serducho.
Fajna muzyczka jest.
Tak, tak, taki basiorek fajny, no. Spoko, spoko. Bo w sumie to pierwszy raz, nie? Że postka ma jakieś custom finishery dla innej postki.
Być może, a może do kogoś dodali w tym sezonie teraz.